Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w Kryptoblogerze. Ja mam na imię Rafał. Dzisiaj będzie kolejna gra bit-, bitcoinowa, <laughs> blockchainowa. Kolejna gra blockchainowa. Jestem podekscytowany tymi grami, ponieważ one nabierają kształtu. Mieliśmy tą pierwszą falę N F T, Play to Earn, metaversu, ale to wszystko były pomysły, idee albo gry, które tak naprawdę nie były grywalne, a teraz te gry nabierają kształtu. Jest to połączenie technologii, która mnie fascynuje i gier, które są fajne, po prostu fajnie gra się w gry. Dzisiaj będzie o grze, która moim zdaniem ma bardzo duży potencjał. Na tą chwilę spojrzę na nią z perspektywy inwestycyjnej, bo jeszcze nie ma dostępnych postaci z tej gry, a najprawdopodobniej no, jakoś mm, twórcy gry będą musieli rozdystrybuować te postacie, więc najprawdopodobniej trafią one do osób, które testowały grę, a można się zapisać na testowanie tej gry, oraz które stejkowały mm, tokeny, więc pod kątem inwestycyjnym myślę, że jest to bardzo fajny pomysł, żeby zainteresować się tą grą, a sam gameplay też jest bardzo dobry. Gra przypominająca trochę zbieranie Pokemonów. Dobra, co ja będę gadał. Zaczynamy, lecimy. Przedstawiam wam Illuvium. Illuvium to gra wykorzystująca technologię blockchain, otwarty świat, zbieranie stworków N F T i walka nimi z innymi graczami. Grafika jest niesamowita w klimatach science fiction. Będziemy odkrywać i łapać ponad sto stworków, które nazywane są iluwialami. Niebezpieczne bestie, które rządzą tym dzikim światem. Każda postać ma swoje unikatowe umiejętności i energię. Możemy szkolić postacie i łączyć je ze sobą. Zbieramy je trochę jak Pokemony i łączymy jak Axie Infinity. Szkolenie i łączenie tworzy nowe, silniejsze iluwiale. Chodzi o to, żeby zbudować najlepszy team iluwiali. Jak będziemy mogli zarabiać w tej grze? Wykonywanie questów i zadań to po pierwsze. Po drugie, odblokowywanie nowych osiągnięć, zdobywanie doświadczenia. Trzecim punktem jest wygrywanie nagród w turniejach oraz eventach. Możemy również zarabiać, walcząc z innymi graczami. Illuviale to N F T, którymi będziemy mogli handlować na zdecentralizowanej giełdzie Illuvium Illuvidex oraz Illuvium N F T Marketplace. Opłaty przy handlu będą wynosiły zero dzięki wykorzystaniu Immutable X. Dobrze, jesteśmy na stronie illuvium kropka i o, link znajdziecie w opisie poniżej. I teraz tak, już Wam powiedziałem, jak gra wygląda, jak się w niej zarabia, mniej więcej wiecie, czym to się je.
Przejdźmy sobie może do... Patrzcie, jakie w ogóle te stworki są spoko. Naprawdę N F T są fajne. No i to, co powiedziałem, jeszcze są niedostępne. Dopiero będą rozdystrybuowane, więc myślę, że właśnie dostaną je osoby, które zarejestrują się do beta testingu. Tutaj widzicie, na samej górze jest Register for Beta oraz ludzie, którzy stake'ują. Zaraz o stake'owaniu, stake'owaniu będziemy mówili. Tutaj wystarczy wypełnić taki kwestionariusz, jaki masz nick, nick na Discordzie, jakie masz specyfikacje komputera oraz jakie masz doświadczenie w grach. Klikamy Register i wysyłamy swoje zgłoszenie. Myślę, że jeżeli jesteście zainteresowani blockchainem, kryptowalutami, to warto to zrobić. Wróćmy sobie do strony głównej. Powiedziałem też o stakingu. Tutaj mamy zakładkę staking. W jaki sposób stakeować? Po pierwsze trzeba kupić Illuvium, albo najlepiej to zrobić na Binance, albo na KuCoinie. Linki do obu giełd znajdziecie poniżej. Ja kupiłem Illuvium na KuCoinie. Potem podłączamy portfel. Aha, najpierw wysyłamy z giełdy Illuvium na swój portfel. Niestety to hula na Ethereum, więc sam przesył będzie nas kosztował około dwudziestu pięciu dolarów. Dość dużo, ale liczę na to właśnie, że dostanę jakiegoś Illuviala i będę mógł albo nim grać, albo po prostu go sprzedać, więc jest to z mojej strony inwestycja. Kiedy prześlemy już tokeny Illuvium na portfel, no to wchodzimy w tą zakładkę staking i tutaj mamy stake pools. Możemy albo dostarczać płynności w parze Illuvium Ether i tutaj jest bardzo wysokie oprocentowanie, które najprawdopodobniej się zmniejszy w miarę tego, jak tutaj ta płynność będzie coraz większa. No i mamy Illuvium Pool, gdzie oprocentowanie jest niższe, w skali roku A P Y dwadzieścia pięć procent. Klikamy Stake, no i zaznaczamy, ile byśmy chcieli sobie zastejkować. W zależności od tego, na jak długi okres czasu, to nasze oprocentowanie jest wyższe. Ja zastejkowałem na dwa miesiące. Myślę, że to jest taki bezpieczny okres. Nie chciałbym też wjechać z zablokowanym stakingiem w bessę, więc myślę, że dwa miesiące to jest jak najbardziej bezpieczny czas. Kiedy już zastejkujemy, to tutaj mamy zakładkę Rewards i w każdej chwili możemy odebrać nasze tokeny, albo tokeny Illuvium, albo mamy ten S I L V dwa i to jest token, który jest wykorzystywany do zakupów w grze, do rozwijania naszej postaci, pewnie żeby stworzyć jakieś dodatkowe gadżety dla tej postaci, bądź, e, jakieś eliksiry. Będziemy właśnie korzystali z tego tokena.
Dobrze, wróćmy sobie do strony głównej. Patrzcie w ogóle, jaka grafika jest e, przepiękna. Ta strona też jest bardzo dobrze zrobiona. E, to, o czym rozmawiałem ostatnio mm, z Krystianem, e, tutaj czy da się zarobić na grach Play to Earn. Krystian prowadzi kanał e, Alter M M O, gdzie mówi o, gdzie mówi o grach i też właśnie porusza tematy gier na blockchainie.
Czy faktycznie coś.
No i rozmawialiśmy o tym, że te rozwój tej gry jest bardzo szybki, że dopiero niedawno były trailery tylko z wideo, jak e, jakieś takie filmiki, a już mamy gameplaye, już widać, że ta gra za niedługo będzie dostępna. Mm, Play to earn, Illuvials, Illuvialsi, Illuviale, landy, będziemy mogli również kupować landy i o tych wszystkich, e, o tych wszystkich sprawach możemy się dowiadywać na bieżąco, jeżeli się tutaj zapiszemy do newslettera. Ready to be part of our journey. Register now to be the first to know about Illuvium's beta invites. Czyli o zaproszeniach do Illuvium Beta, o land sales, sprzedażach landów, mm, giveaways. Więc tak, tutaj też warto wpisać swojego maila, zarejestrować się partnerami. Patrzcie, L D Capital, Delphi Digital, o którym już wcześniej wspominaliśmy, o, której, o którym Jarząbek mówił na swoim kanale, który również inwestuje w Crypto Raiders, e, grze, o której nagrałem film tutaj, też link znajdziecie gdzieś powyżej. Crypto Raiders, e, moim zdaniem też gierka z dużym potencjałem, sam zainwestowałem, wkładam swoje pieniądze tam, gdzie moje słowa, e, w Illuvium również zainwestowałem. Myślę, że to jest, to są dobre inwestycje. Myślę, że trend na gry na blockchainie, on się dopiero zacznie. Na razie to były tylko pomysły, idee, a teraz e, te gry już nabierają kształtu i będzie o nich coraz głośniej. Polecam Wam też zapisać się na ich Discorda, followować na Twitterze. Polecam Wam też e, subskrybować ich na YouTubie, ponieważ mają dużo takich rozmów i wywiadów na temat tego, jak będzie się rozwi- jak będą się rozwijały gry na blockchainie. Gra jest zbudowana na Ethereum, także jeżeli chodzi o stakeowanie, to będziemy musieli ponosić koszty, ale jeżeli chodzi o samo kupowanie N F T, o sprzedawanie N F T, to już będzie darmowe, ponieważ jest ona zbudowana na Immutable X. Jeżeli nie wiesz, co to jest Immutable X, link tutaj, tam tłumaczę, czym to się je. Też bardzo ciekawy projekt, który swego czasu był w pierwszej setce, teraz jest tam około sto dwudziestego, sto pięćdziesiątego miejsca na CoinMarketCapie. Myślę też, że jeżeli będą sprzedawane landy, to też może to być dobra opcja do inwestycji. Zależy, w jakich będą cenach, bo jeżeli Illuvium wyskoczy z takimi kwotami jak na przykład za Crypto Unicorns, czyli cztery tysiące dolarów za unicorna, no to, to może to nie będzie najlepsza inwestycja. Aczkolwiek no, warto się tutaj cały czas cały czas się tym tematem interesować. Jeżeli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj kanał, daj lajki, e, kliknij w dzwoneczek, bo ja będę na pewno researchował tę branżę, tą branżę i kiedy będę wiedział o tym, że na przykład już są dostępne te N F T, to będę dawał Wam znać. Na tym kanale kryptoblogerowym będę umieszczał materiały edukacyjne. Więc mówię to tu o projektach, o technologii blockchain, o, to, o tym, w co warto inwestować, w co nie, w co ja inwestuję. Wywiady z różnymi ciekawymi ludźmi. Natomiast stworzyłem jeszcze jeden kanał, na którym po prostu będę grał w gry. Na razie jeszcze nic tu nie opublikowałem, ale no, po-, kanał powstał i będą tutaj wrzucane filmy z tego, jak sobie cykam, jak, e, na przykład teraz cykam w tą grę Crypto Raiders, czyli jak, e, rozwijać postać, jak w to grać, mm, jak zarabiać w tej grze. Więc jeżeli jesteś zainteresowany również taką tematyką, to link znajdziesz poniżej. Dobra, myślę, że to by było na tyle, nie będziemy przedłużać. Dzięki Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!